W tym materiale pokażę, jak skonfigurować OBS Studio do nagrywania pulpitu. Po pierwszej instalacji pojawiają się trzy okna dialogowe, w których stosujemy takie ustawienia jak na następujących screenach. Następnie pojawi się główne okno aplikacji z pustą listą źródeł obrazu. I tu trzeba dodać przechwytywanie ekranu i przechwytywanie wejścia dźwięku. Robimy to przy pomocy ikonki plusa. Wybieramy przechwytywanie ekranu i stosujemy domyślne ustawienia. Następnie to samo powtarzamy dla przechwytywania wejścia dźwięku i także stosujemy domyślne ustawienia. I przechwytywanie ekranu daje nam to, że możemy nagrywać pulpit i dźwięk z aplikacji działających na tym pulpicie. Natomiast przechwytywanie wejść dźwięku pozwala nagrywanie naszego głosu do mikrofonu. No i po dodaniu tych dwóch dźwięków to jest cała konfiguracja i powinno działać nagrywanie od strzała, czyli tutaj jest przycisk rozpocznij nagrywanie i wszystko powinno działać, ale dla kompletu jeszcze w razie potrzeby przedstawię, jakie mam ustawienia domyślne aplikacji. No i to wszystko. Wszystko powinno działać od strzała.